Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zabieramy się za drugi tom drugiej ery Z mgły zrodzonego autorstwa Brandona Sandersona. Szybciutko tylko wrócę do części pierwszej, która generalnie niespecjalnie czułem ten klimat, znaczy czułem klimat, ale niespecjalnie on mnie urzekł pod tym kątem, że jednak działo się to, wiecie, w czasach troszeczkę bardziej takich, nazwijmy, nowożytnych i jakkolwiek bohaterzy byli naprawdę bardzo fajni, bardzo barwni i tak dalej, to nie była to książka, która jakoś by mnie porwała, stąd też nie śpieszyło mi się, jak zresztą mniej więcej gdzieś tam to jesteście w stanie dojrzeć na podstawie tego, co ja robiłem mniej więcej w tym czasie między przeczytaniem pierwszej a drugiej części. Natomiast z drugą częścią, czyli z Cieniami Tożsamości, jest już troszeczkę inaczej. Sam Sanderson pisze, że to jest książka, która jest lepsza od poprzedniej i ja szczerze powiedziawszy nie potrafię się z nim nie zgodzić. Wydaje się, że tutaj, znaczy inaczej, tu jest wiele aspektów, które mi się bardziej podobają w porównaniu do poprzedniej części, o których będziemy sobie dzisiaj jeszcze oczywiście mówić. Natomiast na pewno jest tutaj fabularnie to rozwiązane dużo ciekawiej. Fakt faktem, że Vaxa i Wayne'a dopiero poznawaliśmy w pierwszej części i też nie do końca wiedzieliśmy jakby czego oczekiwać od tej drugiej ery i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie tutaj mamy, mam wrażenie, oczywiście fabuła jest inna, ale mam wrażenie, że w Cieniach Tożsamości Sanderson napisał książkę o Vaxie i Wayne'ie w ten sposób, w jaki zaryzykuję takie stwierdzenie, bo ja jestem tylko człowiekiem i jakby to jest tylko moje zdanie, w jakim stylu chciałby napisać część poprzednią. To jest tylko i wyłącznie moje zdanie, ale na nie parę rzeczy się składa, o których będziemy już zaraz sobie mówić. Odnośnie jeszcze takich rzeczy mniej może istotnych, bo troszeczkę się będę powtarzać, to absolutnie cudowne relacje bohaterskie oraz w ogóle budowanie postaci tutaj tych bohaterów jest naprawdę cudowne. Vax Wayne są niesamowici i te ich dialogi czasami, te ich zachowania, ich teksty, to jacy oni są wyraziści i jak fajnie w tym świecie drugiej ery się odnajdują, to jest naprawdę cudowne, więc myślę, że jeżeli Jeżeli to Was zachęca do przeczytania następnej części, to już jest dobrze, bo tak jak powiedziałem, Cienie Tożsamości są już fabularnie dużo lepszą książką. Ale co to w ogóle znaczy? Po pierwsze i chyba najważniejsze, od samego początku tak naprawdę nie wiemy, o co chodzi do końca. W sensie fabuła jest dosyć prosta, ponieważ ona mi trochę przypomina takiego, wiecie, Sherlocka Holmesa, cała postać w ogóle Vaxa, który zostaje uwikłany, powiedzmy, w jakiś konflikt, albo sam się w niego wikłuje. No i próbuje on rozwiązać jakąś zagadkę, która no zazwyczaj, tak jak tutaj i tak jak w poprzedniej części, jest związana z morderstwami, za którym oczywiście stoi coś większego i nie zamierzam wam jakby absolutnie mówić nic więcej na temat fabuły, bo też nie uważam, żeby to miało jakikolwiek sens. Plus to są takie bardziej historyki, to są pełne książki, ale raz, że są krótkie, a dwa, że no ja bym to, mówię, porównał do takich troszeczkę wydłużonych części o Sherlocku Holmesie. Zresztą nie byłoby to, nie miałoby się to moim zdaniem jakoś bardzo z prawdą. Więc tutaj jakby fabuła jest stosunkowo na podobnych zasadach oparta, no bo w poprzedniej części też rozwikłał jakąś tam zagadkę Vax z Wayne'em, więc jakby nie jest to nic nowego. Natomiast mam wrażenie, że tutaj te etapy, które można wydzielić gdzieś tam w książce, jakbyśmy mieli sobie jakiś taki ramowy plan książki, było chyba coś takiego w szkole, <laughs> szczerze powiedziawszy już nie pamiętam, ale wiecie mi, o co chodzi. Takie wypunktowanie najważniejszych wydarzeń, to tutaj miałoby to dużo więcej takiej przejrzystości i jednocześnie takiej, że widzisz ten plan i czujesz, że to może być faktycznie, faktycznie ciekawe. I tak naprawdę do samego końca autor trzyma nas w jakiejś tam niepewności, o co chodzi, a to Sanderson wydaje mi się, że potrafi robić najlepiej, a troszeczkę w poprzedniej części mi tego troszeczkę brakowało. Tak, troszkę tak, tak sądzę. Właśnie takiej aury tajemniczości. Wiadomo, że no, wszystko poznajemy dopiero na sam koniec tak naprawdę i tu zakończenia tej książki są zazwyczaj bardzo krótkie i tak powinno być, żeby te proporcje oczywiście się zgadzały. Natomiast jakby jest tutaj, było zachowane to, co dla mnie w książce jest bardzo istotne, czyli chęć czytania dalej, no nie? Bo można mieć super na przykład napisany początek książki, a dalej może być coraz gorzej. Może być też oczywiście no jakby w każdą inną stronę inaczej. Natomiast tutaj wydaje mi się, że książka trzyma poziom po całości i chce się do niej wracać. Chce się do niej wracać, chce się ją przeczytać, chce się wiedzieć, co będzie później.
Więc za to na pewno wielkie brawa dla Sandersona, że tutaj był w stanie mnie w ten sposób utrzymać w takim napięciu i chęci sięgania po tą książkę częściej, niż robiłbym to pewnie, jakby była mniej ciekawa. No i coś, co może część z Was mnie za to znielubi, nie wiem tego. W każdym razie jedna z ważniejszych rzeczy, jak tak sobie myślałem, dlaczego ta część tak mi się podoba, jedna z ważniejszych rzeczy, która wpłynęła na taki, a nie inny odbiór przeze mnie tej książki, jest to, że tutaj jest troszeczkę nawiązań do pierwszej ery. Jest troszeczkę nawiązań tam do tych Kan, do tego Tensuna, do Ocalałego i tak dalej. Tu jakby nawiązania w jakiś tam sposób, że to się dzieje w jednym świecie, to są non-stop, no bo to się dzieje w jednym świecie. Natomiast są tutaj takie no, duże, duże nawiązania do po prostu pierwszej ery, takie, nie powiedziałbym, że fabularne, ale może i trochę nawet fabularne. No nie chcę, mówię, zdradzać za dużo, natomiast i to jakby powoduje, że w sensie mi się bardzo podobała pierwsza era, wiecie to już, i to u mnie zagrało też bardzo, bardzo dobrze, jeżeli chodzi o cienie tożsamości, bo wydaje mi się, że przez to gdzieś tam to był jakiś taki, nie wiem, no po pierwsze był to dobry pomysł, po drugie może nie był nowy, no w sensie posiłkował się tym, co już było wcześniej, więc no był to jakby nowy pomysł, tylko było nawiązanie, tak jak powiedziałem, do pierwszej ery, ale wydaje mi się, że to wyszło tylko i wyłącznie na plus, więc fabularnie pod tym kątem zdecydowanie lepiej po prostu niż ta pierwsza część drugiej ery. No i tak jak wspomniałem, generalnie trzymała ta książka w zaciekawieniu, tak bym powiedział na koniec. Więc jeżeli ktoś po pierwszym tomie powiedzmy się waha, to zdecydowanie polecam Cienie Tożsamości sobie przeczytać, ponieważ jeżeli podobało Wam się średni pierwszy tom, albo podobał Wam się bardzo, to drugi jestem prawie pewien, że większości z Was podoba się bardziej. I odpowiadając na niezadane przez Was pytanie, ponieważ ja oglądając tego typu recenzję chciałbym na pewno w jakiś tam sposób tego informację dowiedzieć się po obejrzeniu takiej recenzji, więc od razu mówię, to jest chronologiczne, więc tutaj mamy jakby już ten moment, że mamy po pierwszej części, oni to wiedzą, bo tam parę słów pada odnośnie tego, co miało miejsce w pierwszej części. Natomiast nie jest to, no tam dzieje się ta akcja, kiedy oni tam się przygotowują do tego ślubu z tą Steris, no nie?
Ta Marasi jest tą jego pomocniczką i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie oczywiście można to przeczytać jakby przed poprzednią częścią. Czy byłby w tym jakiś większy sens? No raczej nie, no mi się wydaje, że każdy z was by się trzymał normalnej kolejności, ale tylko tak mówię, że jeżeli tam z jakiejś przyczyny, nie wiem, nie kupiliście pierwszej części i tak dalej, polecam kupić, ale nie wpływa to w zasadzie w żaden większy, wydaje mi się, sposób na odbiór tej książki, przeczytanie najpierw Cieni Tożsamości. Ale oczywiście zawsze nakłaniam do czytania zgodnie z chronologią tego, jak te książki wychodziły. Chyba że sam autor powie inaczej. No dobra, słuchajcie, bo jak zwykle się rozgadałem, ja nie potrafię mówić inaczej. Jeszcze na koniec ktoś tam z Was pytał, czy będę robić podsumowanie, znaczy nie bo tak, podsumowanie roku to już powiedziałem, że nie. Natomiast czy będę robił plan czytelniczy na ten rok i powiem Wam szczerze, że ostatnio zamówiłem sobie parę książek. W lutym planuję zamówić kolejne i w związku z tym chyba tak zrobię. Chyba tak zrobię. Nie jestem pewien, czy ja wszystkie książki posiadam tutaj, bo większość mam w domu rodzinnym, więc troszeczkę będzie jakby sytuacja taka, że nie będę miał ich fizycznie, a ja bym chciał je jednak pokazać Wam przed kamerami i tak dalej. Ale to się zastanowię i myślę, że w lutym, kiedy będę robił kolejne zakupy, bo tam też wtedy Archiwum Burzowego Światła wychodzi, nie? Więc wydaje mi się, że w lutym, kiedy przyjdzie mi Archiwum Burzowego Światła, bo ono już na pewno oczywiście będzie w moich planach na ten rok, to wtedy sobie na ten temat porozmawiamy, jeżeli gdzieś tam znajdą się na to chętni. Ja się z Wami żegnam, no i do następnego razu.